Witam serdecznie w Świecie według Pisarek. Dzisiaj odpowiemy na Wasze pytania dotyczące pisania książek dla dzieci. Zapraszamy.
U mnie to zależy od tego, jaka to jest książka. Książki krótsze, takie jak Kuku, piszę bez planu. Najczęściej mam po prostu jakiś ogólny pomysł albo jakąś taką myśl, którą chciałabym tą książką przekazać, a tak naprawdę szczegóły tworzą się już w trakcie pisania. Podobnie było z Tajemnicą Niebieskich Drzwi, chociaż ona jest tutaj już trochę dłuższa, ale tutaj też miałam jakiś taki ogólny zarys tylko tej, tej historii. Wiedziałam mniej więcej, co chcę tą książką przekazać i wiedziałam, że w tej książce będą gwiazdy mieszkające na strychu, ale tak naprawdę wszystkie szczegóły, fabuły, bohaterowie wytworzyły się w trakcie pisania. Jeśli natomiast chodzi o takie dłuższe książki, do nich już układam plan, najczęściej taki po prostu ramowy, bardzo ogólny, żebym po prostu nie pogubiła się w trakcie książki, żeby zachować logikę, spójność, żeby jakoś to wszystko zmierzało w jednym kierunku, żebym nie zgubiła sensu tej książki, który chcę przekazać, żebym nie utknęła w martwym punkcie nagle i nie wiedziała, co pisać dalej. Ale też bardzo często w trakcie pisania ten plan się zmienia, ponieważ czasami szczegóły, które wychodzą w trakcie, nie pasują do tego, co zaplanowałam wcześniej. Więc na bieżąco czasami ten plan zmieniam, ale jednak staram się wtedy ułożyć go od nowa do końca, żeby jednak no, zachować jakąś spójność w tym, w tym całym tekście.
Pisząc zwykle mam plan. Wiem, jak powinna potoczyć się historia, wiem, jakie powinna mieć zakończenie. Ale bardzo często tak się zdarza, że bohater wymyka się spod kontroli i wtedy powstaje troszeczkę inna opowieść, czasami z troszeczkę innym zakończeniem.
Ja należę do pisarzy, którzy nigdy nie tworzą planu. Oczywiście, kiedy zaczynam pisać, w głowie mam zarys historii, szczególnie jeżeli jest to historia spójna. Natomiast w przypadku pisania Koniberków, zarówno pierwszego, jak i drugiego tomu, tak naprawdę pomysły na kolejne rozdziały rodziły się w trakcie pisania. Nigdy nie planuję, czekam na przypływ natchnienia w trakcie tworzenia książki.
Hmm, trudne pytanie. <laughs> Czasami moje opowieści i bohaterowie żyją własnym życiem. Ja mogę tylko obserwować to, co poczynają i ich poczynania spisywać. Zdarza się różnie. Czasami mam jakiś ogólny zarys lub koncepcję, co, o czym chciałabym opowiedzieć w swojej książce. Natomiast środek zawsze jest dla mnie niespodzianką i zawsze mnie zaskakuje. Czasami zdarza się, że piszę książki od środka. Po prostu wybrzmiewa we mnie jakaś scena jedna albo dialog, który chciałabym w książce zawrzeć i wokół tego konkretnego dialogu opisuję całą opowieść. Na przykład dopisuję do niej początek, rozwijam środek i wymyślam zakończenie. A czasami to jest już w ogóle pokręcona historia. Mnie wystarczy jedna sytuacja i jedno zdarzenie, czasami jedno pytanie moich dzieci, żeby moje tryby w mózgu zaczęły niesamowitą pracę i żeby zaczęły już myśleć, jak przekuć to w jakąś ciekawą opowieść.
Zawsze tworzę najpierw plan, ponieważ piszę historie dla dzieci szkolnych oraz dla młodzieży szkolnej, więc są to często historie ze skomplikowaną fabułą wielowątkową. Oprócz tego, zanim zasiądę do pisania opowieści, bardzo chcę poznać moich bohaterów. Wyobrażam sobie, jak wyglądają, gdzie mieszkają, czym się zajmują, czasami czego się boją, dokąd zmierzają, o czym marzą. Gdy znam już odpowiedzi na wszystkie te pytania, wtedy mogę spokojnie usiąść do pisania powieści.
Zawsze napisane przez siebie książki wysyłam najpierw mojej mamie, mojemu bratu i daję mężowi również do przeczytania. To są moi pierwsi recenzenci. Teraz w miarę jak rosną moje własne osobiste dzieci, również im daję do przeczytania książki, a raczej czytam im sama i sprawdzam, jak reagują, jeżeli są to oczywiście treści dostosowane do ich wieku. Czasami zdarza się również, że wysyłam tekst do jakiejś zaprzyjaźnionej blogerki książkowej, która ma mnóstwo przeczytanych książek dla dzieci na koncie i może mi obiektywnie powiedzieć, co sądzi o mojej twórczości, a także zaprzyjaźnionym koleżankom pisarkom.
Mam jednego, pierwszego i najważniejszego recenzenta mojej twórczości i jest nim moja siostra. Mam siostrę, która jest ode mnie siedem lat starsza i przez całe dzieciństwo była dla mnie wzorem, modelem postępowania. Dziś mamy skrajnie różne życie, ale moja siostra pozostała tą pierwszą osobą, której ufam, która wiem, że mnie nie skrzywdzi, która wiem, że udzieli mi konstruktywnej krytyki. Przede wszystkim moja siostra jest polonistką, więc też ufam jej pod kątem um, literackim, pod kątem um, wiedzy dotyczącej języka polskiego. I to ona zawsze jest pierwszym odbiorcą moich tekstów.
Ja tutaj może troszeczkę nietypowo powiem, bo moimi pierwszymi czytelnikami nie są ani dzieci, ani mój mąż. Moim dzieciom tak naprawdę pierwszy raz czytam moje książki dopiero kiedy te książki się już ukażą, opublikują drukiem. Ponieważ nie wiem, czy inne dzieci też tak mają, ale z moimi dziećmi jest tak, że jeśli one wiedzą, że jest to książka napisana przeze mnie, to one po prostu zawsze się tą książką zachwycają, chętnie ją słuchają, mówią, że ona jest taka wspaniała i w ogóle. Nawet jeśli jest ona po prostu kompletnie <laughs> pozbawiona sensu i logiki, te, te dzieci po prostu moje się nad tym zachwycają, więc ja nie mogę ich niestety uznać za takiego, jako taki wyznacznik, czy ta książka nadaje się do publikacji, czy nie. Ostatnio tak naprawdę pierwszym czytelnikiem moich książek jest pani redaktor w wydawnictwie. Kiedyś korzystałam też dość często z testowych czytelników. Są to po prostu czytelnicy, tacy wybierani czytelnicy najczęściej z osób, które znam albo z mojego fanpage'a, które lubią po prostu książki, które piszę. Przesyłałam im moje teksty i po prostu byłam ciekawa opinii przeciętnego czytelnika, czy ich zdaniem ta książka jest ciekawa, jak zareagowały na nią dzieci, co sami rodzice o niej myślą. I wtedy dało mi to już jakieś pojęcie o tym, czy ta książka się podoba, czy należy coś w niej poprawić. A teraz to właśnie, tak jak mówiłam wcześniej, najczęściej pierwszym czytelnikiem jest pani redaktor w wydawnictwie. Dziękujemy za oglądanie. Będziemy wdzięczne, jeśli zasubskrybujesz kanał.